Wyobraź sobie sytuację, w której twój ulubiony producent chleba podnosi cenę bochenka o trzydzieści procent z dnia na dzień. Większość ludzi natychmiast idzie do konkurencji, bo chleb to towar powszechny, którego wartość jest łatwa do oszacowania. A teraz spójrz na rynek technologii użytkowej, gdzie zasady ekonomii zdają się działać na wspak. Gdy Apple ogłasza, że nowy model iPhone'a będzie droższy o tysiąc złotych od poprzedniego, dzieje się coś nielogicznego. Zamiast spadku popytu widzimy rekordowe kolejki i serwery padające pod naporem zamówień przedsprzedażowych. To nie jest magia, to nie jest przypadek i to nie jest tylko kwestia marketingu. To brutalna demonstracja najpotężniejszej siły w biznesie, która oddziela firmy przeciętne od imperiów. Jeśli zrozumiesz ten mechanizm, przestaniesz patrzeć na ceny jak konsument, a zaczniesz jak inwestor i strateg. Mówimy o zjawisku, które w podręcznikach ekonomii często jest pomijane milczeniem, bo wymyka się prostym wykresom popytu i podaży. To analiza mechanizmów, które sprawiają, że wyciągasz portfel nawet gdy twój mózg krzyczy, że to nieopłacalne. Pamiętaj jednak, że omawiamy tu strategie korporacyjne i psychologię tłumu, a nie dajemy porad inwestycyjnych dotyczących konkretnych akcji. Zacznijmy od fundamentalnego pytania, które musisz sobie zadać. Czym tak naprawdę jest to urządzenie w twojej kieszeni? Większość ludzi odpowie, że to telefon, narzędzie do komunikacji, aparat fotograficzny i przeglądarka internetowa. To błąd poznawczy, na którym giganci z Doliny Krzemowej budują swoje fortuny. Gdyby iPhone był tylko zbiorem podzespołów, jego cena musiałaby spadać z każdym rokiem. Prawo Moore'a mówi nam wyraźnie, że moc obliczeniowa tanieje, a technologia staje się coraz bardziej dostępna. Telewizory są tańsze niż dziesięć lat temu, laptopy o podobnej mocy są tańsze, pamięć RAM jest tańsza. Dlaczego więc flagowy smartfon z logo nadgryzionego jabłka systematycznie przebija kolejne bariery cenowe? Odpowiedź leży w koncepcji, którą Warren Buffett nazywa pricing power, czyli siłą cenową. Buffett wielokrotnie powtarzał, że najważniejszą decyzją w ocenie biznesu jest to, czy firma może podnieść ceny bez utraty klientów. Jeśli musisz się modlić, zanim podniesiesz cenę o dziesięć procent, to masz słaby biznes. Jeśli możesz podnieść cenę, a klienci i tak przyjdą, a może nawet poczują się z tym lepiej, to masz w rękach monopol umysłów. Apple nie sprzedaje ci elektroniki. Apple sprzedaje ci przynależność do plemienia i status społeczny. W ekonomii istnieje pojęcie dóbr Veblena. Są to takie dobra, na które popyt rośnie wraz ze wzrostem ceny, co jest całkowitym zaprzeczeniem standardowej logiki rynkowej. Zazwyczaj dotyczy to luksusowych zegarków, drogich win czy limitowanych serii torebek. Apple udało się dokonać niemożliwego. Zamienili produkt masowy, produkowany w setkach milionów sztuk, w dobro Veblena. Podniesienie ceny o tysiąc złotych nie jest dla nich ryzykiem, jest sygnałem wysyłanym do rynku.
Sygnał ten brzmi, to urządzenie jest premium, a skoro jest droższe, to musi być lepsze od tego, co masz w kieszeni. Nasz mózg, leniwy z natury, używa ceny jako heurystyki, czyli skrótu myślowego do oceny jakości. Gdy widzisz dwa podobne produkty, instynktownie zakładasz, że ten droższy oferuje wyższą wartość. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej, bo prawdziwa gra toczy się głębiej, w strukturze tak zwanego ekosystemu. Musimy porozmawiać o kosztach zmiany, które w finansach nazywamy switching costs. Gdy kupujesz bochenek chleba, koszt zmiany piekarni wynosi zero. Po prostu idziesz gdzie indziej. Gdy kupujesz iPhone'a, a masz już MacBooka, iPada i zegarek Apple Watch, koszt zmiany jest astronomiczny. Nie chodzi tu o pieniądze, ale o ból psychiczny i stratę czasu. Wyjście z tego systemu oznacza utratę synchronizacji zdjęć, utratę łatwego przesyłania plików, utratę dostępu do iMessage. Apple zbudowało coś, co w biznesie nazywa się ogrodem otoczonym murem. Wewnątrz tego ogrodu trawa jest zielona, wszystko działa płynnie i bezproblemowo. Ale mury są tak wysokie, że wspinaczka na zewnątrz wydaje się przerażająca. Dlatego gdy Apple podnosi cenę o tysiąc złotych, ty nie porównujesz tego telefonu z konkurencją z Androidem. Porównujesz go z bólem, jaki musiałbyś przeżyć, rezygnując z wygody, do której się przyzwyczaiłeś. Firma doskonale wyliczyła, że ten ból jest warty znacznie więcej niż tysiąc, dwa czy nawet trzy tysiące złotych. To jest właśnie matematyka uzależnienia behawioralnego w czystej postaci. Kolejnym elementem tej układanki jest zjawisko inflacji stylu życia i tak zwanej kotwicy cenowej. Zauważ, jak sprytnie skonstruowana jest oferta modeli w dniu premiery. Masz model podstawowy, model Pro i model Pro Max z największą pamięcią. Cena tego najdroższego modelu jest absurdalnie wysoka, często przekraczająca dziesięć tysięcy złotych. Jego rolą nie jest bycie najlepiej sprzedającym się produktem. Jego rolą jest sprawienie, by model środkowy, ten, który podrożał właśnie o tysiąc złotych, wydawał się rozsądną opcją. To klasyczny efekt wabika, znany z psychologii sprzedaży. Gdy widzisz telefon za dwanaście tysięcy złotych, ten za siedem tysięcy nagle wydaje się okazją. Twój mózg racjonalizuje ten wydatek, mówiąc, przynajmniej nie wydaje fortuny na najdroższą wersję. W ten sposób firma przesuwa twoją granicę bólu cenowego coraz wyżej, rok po roku. Warto też spojrzeć na to z perspektywy inflacji monetarnej, która w ostatnich latach stała się wygodną wymówką dla korporacji. Firmy na całym świecie używają narracji o rosnących kosztach produkcji, transportu i surowców, aby podnosić marże. Jednak w przypadku gigantów technologicznych marża brutto na sprzęcie często oscyluje w granicach trzydziestu do czterdziestu procent.
Podwyżka ceny o tysiąc złotych rzadko wynika z faktu, że aluminium czy krzem podrożały o tę kwotę. Często jest to tak zwana greedflation, czyli wykorzystanie ogólnego zamieszania rynkowego do zwiększenia zysków netto. Konsumenci są już tak przyzwyczajeni do tego, że wszystko drożeje, że przestają kwestionować zasadność podwyżek. Przyjmujemy to z rezygnacją, co jest idealnym środowiskiem dla firm posiadających silną markę. Ale wróćmy do psychologii użytkownika, bo tu dzieją się rzeczy najciekawsze. Apple mistrzowsko wykorzystuje naszą potrzebę bycia profesjonalistą. Zauważ, że coraz więcej produktów ma w nazwie dopisek Pro, Ultra czy Max. Kupując telefon z dopiskiem Pro, kupujesz sobie tożsamość osoby kreatywnej, wydajnej i nowoczesnej. Nawet jeśli używasz go tylko do przeglądania mediów społecznościowych i wysyłania e-maili. To tak zwany efekt aureoli. Wierzymy, że posiadanie narzędzia dla profesjonalistów uczyni nas profesjonalistami. Firma sprzedaje ci aspiracje, wizję lepszej wersji ciebie, a za marzenia jesteśmy w stanie zapłacić każdą cenę. Jest to inwestycja w kapitał mentalny, a przynajmniej tak to sobie tłumaczymy. Zastanówmy się teraz nad mechanizmem amortyzacji mentalnej. Kiedy widzisz cenę wyższą o tysiąc złotych, twój mózg natychmiast zaczyna dzielić tę kwotę. Mówisz sobie, będę używał tego telefonu przez trzy lata, to ponad tysiąc dni. Wychodzi na to, że podwyżka kosztuje cię mniej niż złotówkę dziennie, mniej niż łyk kawy, mniej niż zużycie prądu przez żarówkę. To niebezpieczna pułapka myślowa, bo pozwala nam bagatelizować każdą dużą kwotę, rozbijając ją na mikroskopijne raty. Właśnie na tym mechanizmie bazują wszystkie modele subskrypcyjne i systemy ratalne. Nie czujesz bólu utraty gotówki, bo transakcja jest rozłożona w czasie lub zracjonalizowana dziennym kosztem użycia. Dodatkowo smartfon stał się naszym centrum dowodzenia światem. To nasze konto bankowe, nasza mapa, nasz lekarz, nasz telewizor i nasze biuro. Wartość użytkowa tego urządzenia jest obiektywnie ogromna. Gdybyś musiał kupić oddzielnie aparat, kamerę, nawigację, konsolę do gier i komputer, zapłaciłbyś wielokrotnie więcej. Apple doskonale o tym wie i powoli, ale systematycznie konsumuje budżety, które kiedyś przeznaczaliśmy na inne dobra. Zamiast nowego telewizora czy aparatu kupujemy droższego iPhone'a, bo on zastępuje nam te sprzęty. To zjawisko konsolidacji wydatków sprawia, że nasza tolerancja cenowa dla tej jednej kategorii produktów jest nienaturalnie wysoka. Spójrzmy teraz na to zjawisko z perspektywy historycznej. Pierwszy iPhone w dwa tysiące siódmym roku kosztował czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów i wydawał się drogi. Dzisiaj topowe modele kosztują ponad tysiąc pięćset dolarów, a po przeliczeniu na złotówki i dodaniu podatków kwoty te są zawrotne. Mimo to baza użytkowników nie maleje, a wręcz rośnie. To pokazuje, że elastyczność cenowa popytu na produkty Apple jest bliska zeru. W normalnych warunkach rynkowych wzrost ceny o dziesięć procent powinien spowodować spadek sprzedaży.
Tutaj działa to niemal jak na rynku leków ratujących życie. Musisz to mieć niezależnie od ceny. Jest to o tyle fascynujące, że mówimy o przedmiocie, który technicznie rzecz biorąc jest zbędnym luksusem, a nie lekiem. To dowód na to, jak głęboko technologia zintegrowała się z naszą piramidą potrzeb Maslowa. Smartfon wylądował gdzieś pomiędzy potrzebą bezpieczeństwa a potrzebą przynależności. Odcięcie od cyfrowego świata jest dziś postrzegane jako zagrożenie egzystencjalne. Dlatego jesteśmy zakładnikami producentów hardware'u. Co więcej, rynek wtórny iPhone'ów również trzyma ceny niesamowicie mocno. Wiedza, że za dwa lata odsprzedasz swój telefon za połowę jego wartości, działa jak znieczulenie przy zakupie. Kupując telefon innej marki, wiesz, że po wyjęciu z pudełka traci on drastycznie na wartości. W przypadku Apple'a wysoka cena początkowa jest postrzegana jako depozyt, który częściowo odzyskasz. To tworzy iluzję, że telefon jest tańszy niż w rzeczywistości, bo myślimy o koszcie posiadania, a nie cenie zakupu. Jest to wyrafinowana gra finansowa, którą większość konsumentów prowadzi nieświadomie. Zastanów się też nad rolą presji społecznej, szczególnie wśród młodszych pokoleń. W Stanach Zjednoczonych zjawisko zielonych dymków w wiadomościach tekstowych stało się elementem wykluczenia społecznego. Jeśli nie masz iPhone'a, psujesz jakość czatu grupowego, twoje zdjęcia są gorszej jakości, nie działają pewne funkcje. To brzmi trywialnie dla dorosłego człowieka, ale dla nastolatka to kwestia bycia w grupie lub poza nią. Rodzice płacą ten podatek od przynależności, kupując dzieciom drogie urządzenia, aby uchronić je przed ostracyzmem. Apple zmonetyzowało ludzką potrzebę akceptacji w sposób absolutnie mistrzowski. Podsumowując mechanizmy ekonomiczne, mamy tu do czynienia z idealną burzą. Mamy produkt o statusie dobra luksusowego, który jest jednocześnie niezbędnym narzędziem codziennego użytku. Mamy ekosystem, który karze za próbę odejścia. Mamy mistrzowski marketing, który pozycjonuje produkt jako narzędzie dla elity. I wreszcie mamy psychologiczne triki z cenami i finansowaniem, które uśmierzają ból wydawania pieniędzy. Dlatego gdy Apple ogłasza kolejną podwyżkę, ty możesz narzekać na forach internetowych. Możesz pisać gniewne komentarze i wyliczać koszty podzespołów. Ale gdy przyjdzie moment wymiany telefonu, prawdopodobnie i tak sięgniesz po ten sam model, tylko nowszy. Siła nawyku i wygoda wygrają z ekonomicznym rozsądkiem. To lekcja nie tylko o telefonach, ale o budowaniu wartości w biznesie i życiu. Zadaj sobie pytanie, czy w swojej pracy lub w biznesie jesteś towarem, który można łatwo wymienić na tańszy? Czy może masz swoją własną pricing power, unikalne umiejętności, reputację lub relacje, które sprawiają, że rynek zapłaci ci więcej? Większość ludzi konkuruje ceną, obniżając swoje wymagania, byle tylko zdobyć zlecenie czy pracę. Ludzie sukcesu, tak jak Apple, budują ekosystem wartości wokół siebie, który sprawia, że są niezastąpieni.
Chcę, żebyś teraz zastanowił się nad jedną rzeczą i napisał mi o tym w komentarzu. W jakiej dziedzinie swojego życia najłatwiej przychodzi ci usprawiedliwianie wysokich wydatków? Czy jest to technologia, samochody, czy może edukacja? Zrozumienie własnych słabości zakupowych to pierwszy krok do uszczelnienia swojego budżetu. Możesz wybrać scenariusz bezpieczny, być świadomym konsumentem, który nie daje się nabrać na marketingowe sztuczki i kupuje technologię starszą o generację. Albo scenariusz agresywnego wzrostu, uczyć się od najlepszych, jak budować taką pozycję na rynku, by to inni chcieli płacić tobie premię za jakość. Nie chodzi o to, by przestać kupować drogie rzeczy, jeśli cię na nie stać i dają ci wartość. Chodzi o to, by robić to z pełną świadomością mechanizmów, które tobą sterują, a nie jak automat zaprogramowany przez dział marketingu w Kalifornii. Prawdziwa wolność finansowa zaczyna się w głowie, w momencie, gdy oddzielasz swoje emocje od swoich pieniędzy. Siła cenowa Apple to dowód na to, że w dzisiejszej gospodarce emocje są najdroższą walutą. Jeśli ta analiza otworzyła Ci oczy na mechanizmy sterujące Twoim portfelem, zostaw łapkę w górę i subskrybuj The Road to Millions, aby wspólnie budować Twoją drogę do wolności.